Teraz Bartosz Arłukowicz. Proszę bardzo.
A co wy żeście posłowie PiSu tak do ostatnich ławek pouciekali? Wstyd, co? Myślicie, że was tam Europa i Polska nie zobaczy? Wszyscy was tam widzą. Jak się straszyło pierwotniakami, jak się straszyło robakami, jak się straszyło gwałtami, mordami, a potem za kasę otwierało się stragany z polskimi wizami, to musi być wstyd. To musi być wstyd. I wszyscy was widzą. Mam pytanie do komisji. Czy znacie skalę, czy komisja zna skalę tego procesu korupcyjno-mafijnego handlu polskimi wizami? W ilu krajach to się działo? Ilu migrantów, ile tysięcy migrantów do Polski do Europy wjechało nielegalnie? I w końcu chcę zapytać komisję o rzecz chyba najważniejszą. Czy macie wiedzę, że pośród tych migrantów, którzy kupili polskie wizy na afrykańskich i azjatyckich straganach, były osoby, które stanowią zagrożenie dla Europy, dla Polski, dla Stanów Zjednoczonych? Czy komisja posiada taką wiedzę? I ostatnie pytanie do komisji. Czy prawdą jest i czy macie wiedzę, żeby Stany Zjednoczone już w roku 2022 informowały o nielegalnym procesie handlu polskimi wizami? Dziękuję bardzo.
Okay, colleagues, first of all,
Drodzy koledzy, po pierwsze, proszę pozwolić mi powiedzieć, drodzy koledzy, proszę mi pozwolić powiedzieć jako przewodniczącemu, że odnotowuję fakt, że nasz kolega Bartosz Arłukowicz wykorzystał baner wyborczy podczas wypowiedzi, co jest sprzeczne z zasadami, i prezydium omówi tę sprawę. Następnie nalegam, raz jeszcze muszę Państwa nawołać do porządku. Artykuł 175 ustęp 2 mówi o tym i bardzo proszę, żeby z szacunkiem wysłuchiwali Państwo wypowiedzi tych, którzy właśnie się wypowiadają.